Cześć, z tej strony Nina, witam serdecznie i świątecznie. Wprawdzie Wigilia była wczoraj, ale niestety nie zdołałam złożyć życzeń w formie filmu, ponieważ miałam taką koszmarną migrenę, na którą nie działało absolutnie nic i ledwo tylko się zwlokłam na barszcz i to było tyle mojej aktywności w tamten dzień, więc no niestety, dlatego też teraz składam Wam życzenia najlepszego wszystkiego, dużo zdrowia, bo to bardzo ważne, dużo hajsu, bo to też ważne i żebyście spędzili te święta w gronie najbliższych osób, które są Wam życzliwe, których kochacie. No, niekoniecznie muszą być to osoby spokrewnione genetycznie, być może są to osoby, których wybraliście jako swoją własną rodzinę. Tak więc wszystkiego dobrego i udanych świąt. A wracając do mnie i kanału, no to niestety filmików ostatnio nie ma, bo moje zdrowie szwankuje dosyć mocno. No i będzie o tym krótszy filmik kolejny, może post, zobaczę. Wiem, że fobia zostaje zawieszona ze względu na stratę części danych, a pozostałe filmiki, serię jakoś będę uskuteczniać po kolei i zobaczymy, co będzie dalej i ze mną, i z kanałem. A żeby nie było tak smętnie i smutno, to mogę się pochwalić prezentami. Dostałam Otworzyć po mojej śmierci Abelarda Gizy. To jest zbiór opowiadań tego stand-upera, kabareciarza, reżysera z autografem. Zależało mi na tym, to był taki zestaw. Razem z tym była po prostu w formie audiobooka też ta książka, ten zbiór. Czyta Tomasz Kot, a tutaj właśnie są opowiadania, niektóre krótsze, niektóre są śmieszne, niektóre wzruszające. No, chciałam, poprosiłam mamę, dostałam. Tak samo dostałam od taty coś, o co poprosiłam. Dodatek Licealne lata Sims 4. Chciałam po prostu sprawdzić, co jeszcze wymyślili za no, ciężkie pieniądze, ale mniejsze niż oficjalnie, bo 70 chyba 9 zł kosztował ten dodatek w Media Expercie i poprosiłam tatę, wysłałam mu SMS-a, że kochany, kochany Mikołaju, ja byłam grzeczna w tym roku i wprawdzie Mikołaju, nie wiem, czy ty jesteś Mikołajem, czy Gwiazdorem, bo nie wiem, w co teraz wierzą komuniści, ale poproszę ciebie o to. I wysłałam linka i tata się chyba ubawił i stwierdził, że <laughs> jednak byłam grzeczna i mi kupił. Więc będzie filmik, bo moje dzieciaki w jednej serii już chyba dorosły do tego etapu, więc coś z tego będzie na kanale pewnie, bo gra nie jest jakaś męcząca dla wzroku, więc możliwe, że wrzucę do Simsów troszkę.
Bo horrorów trochę już było i może wystarczy na jakiś czas. No i taką bluzę cieplusią też dostałam. Będę się zawijać i będę sobie leżeć w cieplutkim. Tak, bo mam jedną dyżurną, a teraz mam drugą dyżurną. No więc tyle moich skarbów w tym roku pod choinką znalazłam. Więc możecie się pochwalić swoimi prezentami, jeżeli chcecie, w komentarzach. A na razie to tyle. Dziękuję za uwagę. Jeszcze raz wesołych świąt. Do usłyszenia. Pa, pa.